Są chwile, gdy sportowa rywalizacja, nawet ta o najwyższą stawkę, musi ustąpić miejsca sprawom znacznie ważniejszym. Taki właśnie moment nadszedł we wtorkowy wieczór 10 czerwca na Stadionie Olimpijskim w Helsinkach podczas meczu eliminacji do Mistrzostw Świata 2026 pomiędzy Finlandią a Polską. Emocje sięgały zenitu, gdy w 69. minucie spotkania Jakub Kiwior strzelił kontaktowego gola na 2-1, dając Polakom nadzieję na odrobienie strat. Jednak radość i sportowy zapał zostały nagle przerwane przez dramatyczne wydarzenia na trybunach, które na ponad 40 minut zamroziły serca wszystkich obecnych i sprawiły, że wynik meczu zszedł na absolutnie dalszy plan. Wszystko działo się błyskawicznie. Chwilę po golu dla biało-czerwonych około 82 minuty meczu gra została niespodziewanie zatrzymana. Kluczową rolę odegrał w tej sytuacji pełniący rolę kapitana Jan Bednarek. To właśnie on, wykazując się niezwykłą czujnością i empatią, jako jeden z pierwszych zauważył niepokojącą sytuację na trybunach i natychmiast zaalarmował sędziego oraz sztab medyczny. Portugalski arbiter João Pinheiro bez wahania wezwał pomoc. Na trybuny natychmiast ruszył zespół medyczny reprezentacji Finlandii, rozpoczynając walkę o życie jednego z kibiców, który, jak się okazało, stracił przytomność. Rozpoczęła się dramatyczna reanimacja, a na stadionie zapadła ogłuszająca cisza. Sytuacja była na tyle poważna, że po około 10 minutach od rozpoczęcia akcji ratunkowej sędzia podjął decyzję o odesłaniu piłkarzy obu drużyn do szatni. Stadion, jeszcze przed chwilą tętniący dopingiem, zamarł w wyczekiwaniu. Jak relacjonowali obecni na miejscu polscy dziennikarze, atmosfera stała się niezwykle ciężka i pełna niepokoju. Przez chwilę polscy kibice próbowali podnieść drużynę na duchu śpiewem, jednak szybko zostali uciszeni przez fińskich fanów, którzy dawali do zrozumienia, że w tej chwili liczy się tylko szacunek i cicha nadzieja na szczęśliwy finał akcji medyków. Wszelkie boiskowe animozje zniknęły, a cały stadion zjednoczył się we wspólnym oczekiwaniu na dobre wieści. Speaker jedynie lakonicznie informował, że poszkodowanemu udzielana jest pomoc, co tylko potęgowało napięcie. Walka o życie kibica trwała bardzo długo. Około godziny 22:40 wciąż nie było wiadomo, jaki będzie jej finał, a organizatorzy poinformowali, że nie zapadła jeszcze żadna decyzja co do ewentualnego kontynuowania meczu. Akcja reanimacyjna na trybunach zakończyła się dopiero około 22:50. Gdy poszkodowany fan został umieszczony na noszach i opuszczał trybuny, żegnały go brawa wszystkich zgromadzonych kibiców. Piękny gest solidarności i wsparcia. Jak donosili reporterzy, akcja ratunkowa była kontynuowana w karetce, co wciąż pozostawiało wszystkich w niepewności co do stanu zdrowia mężczyzny. Według nieoficjalnych informacji poszkodowanym był kibic z Polski, a fińskie media spekulowały, że przyczyną zasłabnięcia mógł być atak padaczki. Krótko po tym, jak karetka odjechała, piłkarze obu drużyn ponownie weszli na murawę na krótką rozgrzewkę. Pojawił się oficjalny komunikat, że spotkanie zostanie wznowione o północy czasu lokalnego, czyli o 23:00 czasu polskiego. Zegar został zatrzymany na 72 minucie i 15 sekundzie. Polacy mieli więc jeszcze nieco ponad kwadrans na próbę odwrócenia losów meczu. W tak surrealistycznej atmosferze, z myślami wciąż krążącymi wokół wydarzeń na trybunach, nie udało się już zmienić wyniku. Mecz zakończył się porażką Polski 1-2, jednak tego wieczoru w Helsinkach nikt nie myślał o punktach. Wszyscy wygrali znacznie ważniejszy mecz, ten o ludzką przyzwoitość i solidarność w obliczu tragedii. Jeżeli ten materiał Ci się spodobał i chcesz być na bieżąco ze wszystkimi najnowszymi wiadomościami, pamiętaj o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na tym kanale. Dzięki.